Dźwięk flażoletu kojarzy się najczęściej z muzyką celtycką, kulturą muzyczną Karpat, a także z muzyką historyczną. I tę muzykę staramy się grać, ale poznajemy także twórczość wielkopolskich flażolecistów, urodzonych jeszcze w dziewiętnastym wieku. W orkiestrze uczymy się gry, muzykujemy, rozmawiamy o kulturze i wspólnie ustalamy repertuar naszych występów. Taki styl pracy wymaga jednak pewnej dojrzałości, dlatego zapraszamy do nas przede wszystkim osoby dorosłe oraz młodzież. Spotykamy się w Ośrodku Kultury przy ulicy Poznańskiej czternaście, a sala prób jest czynna w czwartki i piątki od szesnastej do dziewiętnastej. Rozpoczynamy trzydziesty rok działalności i wszystkich zainteresowanych zapraszamy do współpracy. Można się z nami kontaktować telefonicznie lub es em esowo pod numerem pięćset osiem osiemset dziewięćdziesiąt siedem trzysta czterdzieści jeden. Wojciech Wietrzyński, Swarzędzka Orkiestra Flażoletowa.